Kresy Kresów. Audycja o Inflantach. Oto drugi odcinek podcastu Kresy Kresów, nagrywanego pod szyldem Fundacji Tradycji Miast i Wsi. Tym razem to Karol Tuziemski opowie o swoich doświadczeniach z Łotwą. Rozmowa została nagrana w Królestwie Bez Kresu w Krakowie przy Biskupiej osiemnaście. Zapraszamy do wysłuchania. Kresy Kresów. Audycja o Inflantach. Skąd chłopak z Lublina znalazł się w Dyneburgu?
No to jest długa i kręta historia. U mnie sytuacja wygląda tak, że ja gdzieś wschodem takim szeroko pojętym interesowałem się od dziecka i wzięło się od takiej może śmiesznej historii, że kiedyś któryś z rodziców, bodaj tata, powiedział mi, że Rosja jest największym krajem świata. Ja się zacząłem z nim kłócić i powiedziałem, że jak to, przecież u nas w zerówce jest mapa Polski, tam jest Rosja na północy i ona jest taka mała, to jest niemożliwe, nie? Pokazał mi dopiero atlas świata i no rzeczywiście okazało się, że ma rację. No i tak zostałem z tym atlasem, bo no jako człowiek wychowany w latach dziewięćdziesiątych yy, dostęp do internetu miałem dość późno, więc yy, czy encyklopedia, czy atlas to było takie moje okienko na świat. Yy, I ten wschód zawsze mnie interesował, bo dla mnie to była taka materia yy, dzika, nieznana, nieodkryta, z czasem okazało się też, że niezrozumiana. Jak trafiłem na Łotwę, to też yy, specyficzne, bo tak naprawdę yy, zaczęło się yy, w Miszkolc na Węgrzech. Tam poznałem kolegę, który pochodzi z Dyneburga yy, i też pamiętam, jak mieliśmy swoją pierwszą rozmowę i yy, on stał w gronie Polaków, jako że mówił po polsku. Yy, no i jakoś tam rozpoczęliśmy rozmowę. Yy, no i wprost spytałem, że ty chyba jakby z Polski nie jesteś. No on mówi, że, że owszem, że jest z Łotwy i spytałem konkretnie z jakiego miejsca. On powiedział, że no tam to jest nieważne, bo i tak, i tak, i tak pewnie nie znasz. No ja de facto znałem dwa, dwa łotewskie miasta, właśnie Rygę jako że stolicę i Dyneburg, Daugavpils poprzez jakieś tam tradycje żużlowe, bo to też w jakiś tam sposób się, się przewija. No i on mówi, no tak, dokładnie, to ja jestem z tego drugiego miasta i cały czas jakoś tam dopytywałem go, pytałem się właśnie, jak wygląda tam życie i o różne tam inne kwestie. Z czasem okazało się, że jakby okej, jest Łotyszem, ale mówi ze swoimi rodzicami po, po rosyjsku i generalnie całe jego miasto jest rosyjskojęzyczne. No to mnie w pewien sposób zainteresowało, zacząłem zgłębiać temat i okazało się, że tam mieszkają również Polacy. I tak sobie badałem ten temat.
I chciałem tam pojechać, ale jakoś brakowało mi odwagi. Zawsze miałem w sobie takie przekonanie, że jeżeli podróżować, to z kimś. Podróżowanie solo jest jakieś dziwne i niebezpieczne. I dopiero jak trafiłem na YouTubie na, na Michała Patera i zobaczyłem, że gość może przejechać na stopa przez całą Rosję, to jaki problem jest, jakim problemem byłoby dla mnie pojechanie do Dyneburga solo. No i tak zdecydowałem. W dwa tysiące piętnastym byłem tam po raz pierwszy na kilka dni, zobaczyć, jak to wygląda. No i na tyle mnie to zaciekawiło, że dalej przyglądałem się temu tematowi. W dwa tysiące szesnastym zrobiłem sobie jeszcze taką wycieczkę i na Łotwę, i do Estonii, przy czym to było jakby od tej strony bardziej zachodniej. Byłem w Rydze i w Estonii, byłem, byłem w Dorpacie i w Tallinie. Także też jakby od tej strony poznałem Łotwę. No i w pewnym momencie zakiełkował we mnie taki pomysł, żeby zrobić jakąś formę reportażu o tych łotewskich Polakach, żeby trochę ich, bardziej ich poznać. Jakąś taką formą najbardziej naturalną wydało mi się pisanie. No i tutaj przy wsparciu kilku ludzi, między innymi ciebie, Dawid, udało mi się, mi się tam trafić i, i zrealizować ten właśnie projekt.
A jakie były twoje pierwsze wrażenia z, z Dyneburga wtedy w dwa tysiące piętnastym roku? Jakie wywarł na, na tobie?
No, to było coś w stylu, no fajnie, no lata dziewięćdziesiąte, nie? Skansen yy, właśnie tych czasów trochę. Yy, no przede wszystkim te blokowiska.
Mhm. A kiedy tam byłeś? Jeszcze powiedz, w jakiej porze roku?
To był bodajże lipiec, na pewno lato.
Aha, no to o tyle miałeś szczęście.
Tak, yy, więc yy, do tego, znaczy tak, z jednej strony bloki, z drugiej strony opuszczone kamienice. Yy, jakby też byłem w pewien sposób przygotowany, w sensie ten rosyjski na ulicach nie był mm, może takim czymś bardzo szokującym, ale no, dość nie, nienaturalnie się z tym wszystkim czułem. Yy, też yy, no, miałem jeszcze w ogóle na wstępie taką przygodę, po, ponieważ ten hostel, w którym nocowałem, okazało się, że nie miał stałej recepcji, więc yy, o dwudziestej pierwszej yy, wylądowałem pod drzwiami, które okazały się zamknięte i zadzwoniłem, yy, zadzwoniłem na numer, yy, który był jakby podany na szyldzie. Yy, I odezwał się właśnie człowiek po rosyjsku, no ale tam dogadaliśmy się tam względnie po angielsku, przyjechał, otworzył, wszystko wyjaśnił i, i właśnie, właśnie tak to, tak to wyglądało. To był taki wyjazd typowo turystyczny.
I sam byłeś wtedy w tym hostelu?
To znaczy byli, byli jakby różni inni goście. Też właśnie doświadczyłem czegoś takiego, że no, była, była jakaś, było takie no, małżeństwo w średnim wieku, które no jakby w momencie, kiedy dowiedziało się, że jestem Polakiem, to tak, nie wiem, miałem wrażenie, że trochę mniej serdecznie zaczęło na mnie patrzeć, nie wiem dlaczego. Ale też na przykład miałem taką fajną rozmowę z, z małżeństwem. Facet był Niemcem, a kobieta była Rosjanką, tylko pochodzącą gdzieś mniej więcej z tych terenów, bo właśnie byli na jakimś takim wyjeździe do rodziny, coś w tym stylu. I, no i z nimi, z nimi jakoś tak dużo fajniejszy kontakt złapałem i oni też jakoś tak no trochę mi poopowiadali o tych realiach i tak dalej. No i mówię, w piętnastym roku byłem tylko i wyłącznie tak, tak turystycznie, zobaczyć sobie miasto. No bardzo mi się spodobało, jakby lubię, lubię ten klimat, nie wiem, to może chodzi o ten właśnie sentyment do, do lat dziewięćdziesiątych i dużo, dużo właśnie takich e, ciekawych elementów. E, też byłem w domu polskim, przy czym no, jakoś, jakoś tak krótko e, i właśnie, no i po tych kilku dniach tak naprawdę e, wróciłem.
No ale na tyle ci się spodobało, że postanowiłeś stworzyć cykl reportaży poświęconych właśnie polskości w Inflantach, tak?
No tak, w pewnym momencie jakby stwierdziłem, że formuła się wyczerpała, bo jakoś no interesowałem się tym wszystkim tak na bieżąco, jak, jakie działania właśnie Polacy łotewscy podejmują, co robią, jak żyją i tak dalej. Przy czym to było takie, opierało się tylko na, na przekazach medialnych i stwierdziłem, że fajnie byłoby ich poznać, no ale też wiedziałem, że nikt raczej, nie wiem, nie umówi się od tak towarzysko z obcym człowiekiem. No a jeżeli by to właśnie ubrać w formułę takiego reportażu, to, to, to dużo prędzej ktoś ze mną porozmawia i, i to mi, to mi pozwoli jakby poznać ich. I tak jak wcześniej wspominałem, wschód generalnie według mnie jest bardzo taki szeroko pojęty, ten świat postsowiecki jest bardzo przez nas w Polsce według mnie niezrozumiany. Może teraz trochę to się zmienia, ponieważ no, mamy, mamy gdzieś tam napływ ludzi, czy, czy Ukraińców, czy Białorusinów Coraz częściej jakby ich, ich, ich poznajemy i jeżeli tam mamy jakąś dozę cierpliwości, to, to również jakby mamy możliwość jakby zrozumieć ich, ich mentalność i tak dalej, więc też, też jakby miałem, robiąc ten projekt, miałem taki cel, żeby trochę ludziom to wytłumaczyć, tak, że jakby Polacy, Polacy łotewscy to jakby są, to jest specyficzna i dość skomplikowana grupa ludzi, że jakby patrzenie na nich zero-jedynkowo to, to absolutnie nie przejdzie. No i tak jak wspominałem, wybrałem właśnie tą, tą formę, formę pisarską i w dwa tysiące osiemnastym wybrałem się tam. To też był lipiec, to, to już mogę potwierdzić na pewno, bo, bo pamiętam, to nie było wcale tak dawno. I też tak naprawdę za-, zaczęło się od zabawnej rzeczy, bo wylądowałem tam w niedzielę wieczorem. Chciałem ruszyć jakby z pracami od poniedziałku. Okazało się, że poniedziałek był dniem wolnym jakby ustawowo od pracy, ze względu na to, że wtedy w weekend odbywał się Wszechłotewski Festiwal Pieśni i Tańca. Ja o tym nie wiedziałem i no ale jakoś tak nie, nie załamałem rąk, też miałem kamerę przy sobie, więc pochodziłem sobie po mieście, poro-, porobiłem zdjęcia, jakieś krótkie filmy, timelapsy. Gdzieś to może jeszcze zostanie wykorzystane. No i tak dopiero od wtorku ruszyłem. Jakby formuła była taka, że chciałem porozmawiać z jak największą ilością ludzi z różnych generacji i generalnie to się udało, bo przekrój wiekowy jest, tych moich bohaterów jest dość duży, czyli od pani, która na tamten moment miała dziewięćdziesiąt pięć lat, do, do chłopaka, który dopiero co zdał maturę. Więc to było bodajże siedem osób. Z każdym właśnie porozmawiałem i na podstawie tego właśnie opublikowane zostały te moje teksty.
No a zmieniło się jakoś twoje wyobrażenie o Polakach na Łotwie, jakie miałeś przed tym projektem i no, czy w trakcie się ono zmieniło?
No, na pewno jakby dużo bardziej zrozumiałem tą specyfikę. To, że y, ktoś y, może określać się Polakiem, mimo że na przykład y, ma jednego rodzica jakby innego, innego pochodzenia, y, czy, czy rosyjskiego, czy łotewskiego, y, i że też y, często właśnie ta, ta polskość jest y, pewnego rodzaju takim, takim wyborem, ale też, że równocześnie no, można mieć kilka tych tożsamości, nie? I tam, tam nie jest to niczym, niczym jakby dziwnym, tak? Można powiedzieć. Więc to jest, to jest taka, taka główna, główna rzecz, którą jakby zapamiętam i którą tam tak.
Mhm. Zgadza się, choć moje na przykład y, Takie rozkminy po, po moim pobycie w, w Dyneburgu były takie, czy na ile można być świadomym Polakiem bez znajomości dobrej języka polskiego. Mówię dobrej, takiej komunikatywnej, że oglądasz sobie telewizję i rozumiesz, co do ciebie mówią na przykład, nie? No to jest kwestia jakby, nie wiem, którą trudno mi jest mi rozstrzygnąć właśnie też w kontekście tego Dyneburga, gdzie wiele osób po polsku, identyfikujących się jako Polacy, po polsku no tak średnio mówi.
No tak, no z drugiej strony no ja też trochę ich rozumiem, jeżeli miasto jest rosyjskojęzyczne i wszędzie gdzieś, nie wiem, w towarzystwie, yy, w sklepie przy załatwianiu różnych spraw jednak, no może nie, nie wiem jak to na przykład wygląda w urzędach, ale no jednak tym językiem użytkowym jest rosyjski, yy, no jest, jest to dosyć, dosyć ciężkie, tak, żeby, żeby jakby utrzymać przynajmniej, załóżmy, znajomość tych dwóch języków. No a też nie zapominajmy, że jesteśmy na Łotwie, tak, czyli y, faktycznie no, tym językiem urzędowym jest łotewski i też te łotewskie władze starają się y, no, bronić tego języka.
Tak, z tym, że właśnie moja wątpliwość jakby dotyczy tego rosyjskiego, nie? W sensie, że Polacy wybierają rosyjski, a nie łotewski. Gdyby wybierali łotewski, no to bym się mniej zdziwił, nie? Bo wybierają po prostu język urzędowy państwa, w którym żyją, a tak naprawdę wybierają język, który nie jest językiem urzędowym. No i to jest, to jest dość, dość ciekawe, nie? Ja to jestem w stanie zrozumieć. Ekspansja rosyjska, rosyjskiej kultury na Łotwie jest no, ogromna, nie? Jeśli ktoś ma do wyboru T V P Polonia i sto kanałów rosyjskojęzycznych, no to wybierze tą drugą opcję.
No tak, bo ma zdecydowanie większy wybór to.
Tak, i lepszą ofertę, nie?
No tak, no tu też wydaje mi się, że trzeba jakby każdy przypadek też trochę indywidualnie rozpatrywać. To, to są przeróżne rodziny, jakby w przeróżny sposób wymieszane. To, że właśnie ktoś się, nie wiem, określa Polakiem, czy Rosjaninem, czy Łotyszem, to tak naprawdę każda z tych trzech krwi może płynąć w jego żyłach w różnych proporcjach. Więc no tak jak mówię, wszystko moim zdaniem trzeba jakby na wszystko patrzeć w sposób indywidualny.
Mhm, tak. Moje na przykład wyobrażenia o polskości na Łotwie były na wyrost, nie? W sensie myślałem, że pojadę do Dyneburga, to tam będę słyszeć język polski na ulicy albo gdzieś w tramwaju. No, Sprowadziło się do tego, to do tego, że słyszałem język polski w domu polskim tak naprawdę. Słyszałem go też w kościele, ale tylko podczas nabożeństwa, bo jak gdy już ludzie wychodzili z kościoła, to rozmawiali ze sobą po rosyjsku.
Tak.
I no właśnie. Też pamiętam jakąś taką sytuację, którą widziałem w internecie w jednej z wiosek łotewskich na wschodniej, to znaczy w jednej z wiosek na wschodniej Łotwie, gdzie ksiądz tam błogosławił jakiś krzyż, robił to po rosyjsku, ale nazwy, świąt, nazwę święta wymieniał po polsku.
No tak.
<laughs> Czyli no tak jakby polski stał się językiem liturgicznym w, w tamtym, na tamtym obszarze, nie?
No tak. No ja jeszcze właśnie będąc, realizując stację Dyneburg, byłem też w Krasławiu i tam tekst o tej wycieczce, tak można powiedzieć, również się zalicza do całej serii. No i tam właśnie była taka sytuacja, że złapał mnie deszcz pod polską szkołą, bo w Krasławiu również jest polska szkoła. Jakby kiedy się skończył, ja, ja się schowałem podczas deszczu, deszczu przy takim daszku, przy wejściu. Deszcz przestał padać, więc już kierowałem się jakby dalej do miasta i mijałem się z panią, którą kojarzyłem jako panią dyrektor szkoły miejscowej i kiedy właśnie no powiedziałem dzień dobry i, te, i w ogóle, że kim jestem i tak dalej, no to też tak czuła się, jakby była zdziwiona tym, że może nie tyle, że ktoś jakby mówi do niej po polsku, ale że ktoś z Polski od tak po prostu przyjechał tam i jakby miał ochotę w ogóle zobaczyć Krasław i tak dalej.
A kojarzyłeś ją skąd? Z internetu?
E, tak, to znaczy no, na tamten moment jakby regularnie oglądałem Akcenty Polskie, jakby ten e, program Polaków łotewskich, czy Polaków dyneburskich, może to tak e, uściślijmy. E, no i, no i właśnie z tego programu kojarzyłem tą panią. E, pozdrawiam w ogóle.
A gdzie bardziej ci się podobało? W Dyneburgu czy w Krasławiu?
Ciężko powiedzieć, chyba i tu, i tu.
No to są dwa różne klimaty tak naprawdę chyba, nie?
Tak, no, znaczy Krasław bardzo, przynajmniej mi, przypomina Kazimierz Dolny nad Wisłą. Też, też jakby przez to, że, że jest to obecność takiej dużej rzeki w mieście i przez to, że też jakby można znaleźć takie miejsca, gdzie są podobne widoki, Z drugiej strony, no właśnie ten Krasław to jest takie małe, małe, ciche miasto. Dyneburg jest trochę większy, no ale też porównując do jeszcze większych miast, czy, czy na, do, na przykład do Rygi, no to, to też nie ma porównania, mimo że no, tu, tutaj no Dyneburg jest no oficjalnie, nie wiem, sto tysięcy mieszkańców powiedzmy, no tak, no w praktyce to myślę, że jak powiem siedemdziesiąt tysięcy, to, to nie skłamię.
Oficjalnie. No, czas, nie, niektórzy mówią, że nawet jest połowa z tego, co jest o, oficjalnie, nie? Natomiast powiedziałeś, Krasław to jest małe, ciche miasto, to Dyneburg jest dużym, cichym miastem.
No dokładnie, o to super, super określiłeś. Tak, więc jakby no, każdy ma, ma swoje zalety i wady.
No ale zakończyłeś się ten projekt, yy, zrobiłeś takie reportaże i potem yy, kontynuowałeś jakoś działania w, w Polsce, żeby to spopularyzować. Były jakieś spotkania i yy, opowiedz coś więcej o tych spotkaniach.
Tak. No, napisałem rzecz, więc jakby naturalnie chciałem to w jakiś sposób rozpromować, żeby dotarło do jak największej ilości ludzi. Tak naprawdę zacząłem od prelekcji w Starym, w Starym Królestwie Bez Kresu w Rzeszowie. Prowadziłem też lekcje dla, dla uczniów podstawówki i gimnazjum w Niemcach, czyli tam w miejscowości, z której pochodzę. I też jakby, no dzieciaki, jak to dzieciaki, no niektórzy, niektóre były, były zainteresowane bardziej, niektóre mniej. Tutaj zaczynałem właśnie od skojarzenia ze sportem żużlowym, więc tam paru chłopaków załapało mniej więcej o co chodzi, chociaż no jakby moją rolą też było przekazanie im w pewien sposób tego, że absolwent tej szkoły może też jakby robić pewnego rodzaju ciekawe rzeczy, a nie tylko będąc dorosłym człowiekiem jakby ograniczyć się, nie wiem, do, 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 do pracy na etat, czy do jakichś takich standardowych, nazwijmy to, aktywności, że, że może jakieś inne poboczne, ciekawe rzeczy robić w swoim wolnym czasie. No i tak, miałem też prelekcję w Między Słowami. To jest taka świetna kawiarnia, księgarnia w Lublinie. Taka ciekawostka właśnie, że co prawda zapełniłem salę, ale nie licząc e, moich tutaj kochanych przyjaciół, znajomych i rodziny, to było dosłownie, nie wiem, trzy czy cztery osoby, takie, których przed tym nie znałem.
A skąd myślisz, z, z czego się to bierze? To, że no de facto temat Łotwy jest no, mało interesujący w Polsce, czy...
No tak, no jest to temat niszowy, no jeżeli pod kątem, no, powiedzmy nawet turystyki, tak, No jest niezbyt atrakcyjny, no może, może nie wiem, tereny nad Bałtykiem można by komuś na przykład polecić, ale no sama, sama Łatgalia wydaje mi się, jeżeli ktoś nie, nie jest w pewien sposób zakorzeniony, nie jest zainteresowany yy, historią właśnie, ponieważ no tam jest yy, zarówno w Łatgalii, jak i na całej Łotwie mamy bardzo dużo jakichś śladów takich historii, nie tylko jakby tej obecności polskiej, ale generalnie. Jeżeli ktoś nie jest tym zainteresowany, no to raczej, raczej ciężko, żeby znalazł coś dla siebie. Więc no podejrzewam, że właśnie, właśnie stąd, stąd to się bierze.
Moim zdaniem jest to jakby problem pewnego sprzedania e, tego tematu, nie? W sensie każdego, każdego tematu tak naprawdę, nie? Wszystko zależy od tej medialnej otoczki. Jeżeli ktoś zrobiłby szum wokół tego, dajmy na to ktoś znany, to wtedy podejrzewam więcej osób nagle byłoby zainteresowanych o Łotwa, Polacy na Łotwie i no a tak, jak to jest taki kraj, czy tam region gdzieś na uboczu, o którym mało kto ma pojęcie i
No tak. Tak, mało, mało rozpromowane medialnie, nawet przecież ja w, w, we wstępie właśnie pisałem o tym, że y, tam nie ma żadnych skrajnych emocji, tak, mimo że mówimy o mieście, w którym mamy dwadzieścia czy trzydzieści grup narodowościowych i etnicznych, to mimo wszystko oni żyją gdzieś tam y, w takiej mniej więcej synergii, w jakiejś, w jakiejś zgodzie i no jakby media nie mają o czym mówić, nie, przez to i tak mi się wydaje, że, że to też jest jeden z czynników.
kontrowersji nie ma, natomiast jest jakaś taka specyfika, która jest niepow- niepowtarzalna, można powiedzieć, nie? Pamiętam, że jak byłem na Łotwie, w Dyneburgo zresztą, to w T V P pojawił się jakiś reportaż, że Dyneburg, jedyne miasto, w którym, no, to znaczy to pewnie nie jest prawda, że to jest jedyne miasto, bo taki sam Narwa na przykład w Estonii też jest miastem zdominowanym przez, przez Rosjan.
Tak.
Natomiast, że jedyne takie miasto w Unii Europejskiej, gdzie się mówi po, po, po rosyjsku, no i tam oczywiście taka narracja związana z zielonymi ludzikami i ewentualnymi zagrożeniami. Natomiast no, co by nie mówić, jest to pewna specyfika, że w, w Dyneburgu usłyszysz ten rosyjski dość, dość często, a jesteś w Unii Europejskiej, jesteś na Łotwie, a Ludzie mówią do ciebie po, po rosyjsku. Wiadomo, nie wszędzie, nie zawsze, ale w tym języku spokojnie jakby się dogadasz. Pamiętam w dwa tysiące dziesiątym roku, jak pojechałem na Łotwę, przyjechaliśmy, bo akurat graliśmy wtedy koncert, było późna, późno, noc, zajechaliśmy na jakiś parking, gdzie był taksówkarz. Podchodzimy żeby go, żeby go zapytać o drogę, a on tak wychodzi z tego samochodu i mówi: Zdrawstwujcie.
Tak, no to...
<laughs> Z takim zamaszystym jeszcze gestem powitania jako gospodarz miasta.
Tak.
E,
To, to, to jest właśnie wiele mówiąca anegdota.
e, więc jeśli... E, no właśnie, zależy jak patrzeć, nie? Moim zdaniem ten Dyneburg może być atrakcyjny, nie? Dla ciebie, bo masz tam jakieś sentymenty z lat dziewięćdziesiątych. Dla ludzi, nie wiem, którzy lubią te klimaty urbexowe, to, to też może być bardzo, bardzo ciekawe.
No tak, jest, są miejsca na przykład w twierdzy, do których można się wybrać właśnie, jeżeli jest się takim człowiekiem, ma się taką zajawkę. Yy, no i tak, tak dokładnie. No, może wadą jest też w pewien sposób położenie tego miasta, chociaż z drugiej strony no to jest niecałe dwieście kilometrów od Wilna, więc yy, wybranie się, nie wiem, na dłuższy weekend właśnie i połączenie tego to jest yy, jak najbardziej do zrobienia, tym bardziej, że yy, jakby logistycznie też można to sobie fajnie rozegrać, bo czy, czy, czy pociągi międzynarodowe, czy, czy autobusy, to wszystko kursuje, więc, więc nie trzeba, ale również jest taka opcja, więc, więc tak. No i tym bardziej, że no tak, no tu, tu mówimy o jakichś czynnikach, ale też nawet z takich właśnie względów sentymentalno-patriotycznych, żeby tam się wybrać. Przecież no to też jest, jakby nie patrzeć, kawałek naszej historii, tak? Czy, czy bitwa pod Dyneburgiem, czy przeróżne jakby inne wątki, tak? Typu y, zaangażowanie rodziny Platerów y, i, i to wszystko inne, co, co jest tam do odkrycia, y, do zobaczenia, do doświadczenia, y, no to, to też może zachęcać. Y, no właśnie, pytanie, y, co jakby stoi na przeszkodzie, tak? Mimo, mimo tego, że jakby siedzimy i od kilku minut wymieniamy te argumenty na tak.
No, ten brak promocji myślę, że przede wszystkim i to, że wciąż są jakby aktualne słowa Wrotnowskiego z dziewiętnastego wieku, że on mówił, że inflanty są na salonach warszawskich, niczym tam Borneo czy Sumatra, tak, tak mało znane i tyle o nich wiemy. No myślę, że to jest jakby wciąż, wciąż aktualne.
Kresy Kresów. Audycja o Inflantach. Dziękujemy za wysłuchanie i zapraszamy do Królestwa Bez Kresu, miejsca spotkań tworzonego w duchu poezji Zbigniewa Herberta, gdzie można przyjść i porozmawiać na różne tematy, również te związane z Łotwą. Do zobaczenia, do usłyszenia. Kresy Kresów. Audycja o Inflantach.